Dzień dobry, kochani, witam Was w nowym vlogu i dzisiaj jedziemy. W ostatnim vlogu się przepakował, spakowałam, przepakowałam, spakowałam się i, i jedziemy. I, i się nie mogę doczekać. Jej, Boże. No, nie mogę się doczekać. Także tak. No i co? I zobaczymy, jak to będzie tam w tych Niemczech. Cieszę się, że zaczynamy wakacje i odezwę się do Was, jak wrócę z pracy, ponieważ idę do pracy, wrócę z pracy i pewnie będę nagrywać już coś z drogi, czy coś takiego, bo wrócę i będę miała dosłownie godzinę, półtorej na ogarnięcie się. Także tak. A będę jeszcze musiała umyć podłogę, tak wiecie, na sam koniec, przed wyjazdem i pozbierać zabawki psa, bo on na pewno je porozrzuca, więc to będę musiała zrobić. E, już przed samym wyjściem mój brat weźmie pewnie psa i zejdzie z nim na dół, e, tam chwilę pochodzi, a ja e, umyję tutaj po prostu podłogę i wyjdę, jak już, no, przed samym zamknięciem. E, także tak. No i co? I jedziemy, zobaczymy, e, jak nam droga zleci. Drogi mamy pięć godzin ponad. E, mam nadzieję, że będzie bez żadnych korków. Dzisiaj jest piątek, więc e, bardziej w stronę e, Niemcy-Polska, a nie Polska-Niemcy e, będzie e, dużo ludzi, a przynajmniej mam taką nadzieję. Także zobaczymy, jak to będzie. Będę Wam dawać znać. I, i co? I zobaczymy w ogóle, jak mój pies zniesie taką podróż długą, bo to będzie jego pierwsza taka długa podróż. Najdłużej jechał ym, godzinę tam z groszem, godzinę dwadzieścia góra, jak go brałam. I to była jego najdłuższa podróż. Nie mieliśmy takiej długiej podróży jeszcze. E, nigdy. To będzie ponad pięć godzin. Z jakimiś przystankami oczywiście na, na wodę będzie i tak dalej. Także myślę, że w ciągu sześciu godzin będziemy i będziemy już chyba w sobotę w nocy. Tam pierwsza, druga obstawiam, bo jak wyjedziemy osiemnasta, dziewiętnasta, no to będziemy pierwsza, druga. Myślę, że coś takiego na pewno, także zobaczymy, jak to będzie. Moi rodzice mają w sobotę wolne. Zresztą zaczynają urlop, dlatego też jedziemy do nich. Także zaczynają urlop, no i co? I, i, i jedziemy. Dobra, odezwę się do Was później.
Jademy! Hihi, laki.
Ci kopa zasadzę.
Co? Ja siebie nagrywałam, teraz Lakusia. Jademy. Dasz radę, misiu. Wierzę w ciebie. Ej, jałć.
Ładnie się stukli.
Ale musiało być przed chwilą.
No niedawno, pewnie z pół godziny temu. Przed chwilą, nie? No nie, no nie jesteśmy daleko. No mówię, o, o północy byśmy byli jakoś, nie?
Dopiero to będziecie mieli jeszcze, no nie wiem ile byście tam pojechali, może ze trzydzieści kilometrów i byś miał, może czterdzieści byś miał wtedy, potem wtedy y, na drugą dziesiątkę zjeżdża, na dwadzieścia cztery lecisz prosto, nie?
No.
No to mówię, jakieś trzydzieści czterdzieści kilometrów byś miał i wtedy masz dwadzieścia cztery tam jest wtedy tam tę resztę, nie?
No. No.
No i tu później siedemdziesiąt chyba, czy, czy coś takiego i masz y, na czternastkę.
Lakuś, żyjesz? Nie widzę cię.
Leży.
A czternastki jest dwadzieścia kilometrów.
No. No mówię, na chwilę, moment byśmy byli.
No dajcie znać, jak będziecie ruszać.
No, drędniemy, Kasia tam dra...
A karetka?
Policja.
Aha. Jedenasta, dwunasta, trzynasta, pierwsza, druga,
Cztery godziny. Tak? Trzy?
trzy z kawałkiem, trzy i pół.
Trzy z kawałkiem, trzy i pół, no, trzy i pół godziny.
To i tak nie tak źle, bo ten pan mówił, że będziemy stali pięć.
Że pięć godzin. No.
Także trochę ten prokurator, tak?
Tak, prokurator.
Prokurator był trochę taki ten ogarnięty.
No, może trochę przyspieszyli. Albo wiesz, ogarnęli na tyle, żeby trochę puścić, nie?
No, może.
Żeby, żeby ludzie tyle nie stali też, nie?
Ciekawe, czy to będzie tutaj, bo chciałabym to nagrać.
No i myśmy zobaczyli, co tam się działo, nie?
Czy będzie, no?
No fajnie, bo zacząć pojechać będzie.
Bo to daleko było? Jeszcze kawałek, nie?
Nie, z kawałek, z pięćset sześćset metrów to było od nas. Że także my na sam początek tak naprawdę żeśmy trafili.
No.
No tak.
Ale dobrze, że spotkaliśmy tego pana. Wiedzieliśmy, na czym stoimy, chociaż chwilę się zdrzemłeś.
No.
Nie wiem, czy to było dobre dla ciebie, czy niezbyt. Ale oczy ci odpoczęły.
No to na pewno, nie?
Zamknęły się chociaż na chwilę.
No, no czwarta będziemy po czwartej, no. W pół do piątej pewnie jakoś.
No, a myśleliśmy, że o czwartej wyjedziemy.
No, no to chociaż tyle, nie? No w miarę tak.
No.
Się rodzice też trochę zdrzemli na pewno, nie? Trochę.
Chciałabym tam to ten nagrać, no. Puśćcie nas tam już. To ile nam zostało? Jeszcze.
Już tu nie ucieknie prawie. A już pójdę. Jak już ruszymy, to już jakoś poleci. Jak się wszystko...
Mówisz?
A, na lewo. Chyba. Chyba lewy pas jedzie.
No, możliwe.
Zobaczymy, ale jeżeli tak, to na suwak.
Nie wiem, czy nie będziesz musiał tego wpuścić.
Możliwe. A już go wpuszczę, niech jedzie, bo to...
No. No, wpuść go. Bo już przed nim nic nie ma.
No. Ja, bo na suwak wszystko idzie na jeden pas.
A ten chyba ciebie wpuszcza.
Nie wiem. Nie, chyba nie.
Nie.
No i szeryf kurwa jedzie teraz. Na sam początek się musi wpierdolić, nie? Szeryfu. No i teraz ten za nami busem powinien wpuścić kolejnego, nie? A widzę, że tego nie zrobi.
Mhm.
Nie, bo wszystko na jedno pas na lewy się pcha.
To tam był wypadek, nie? To tu mu będę nagrywać.
No już tutaj gdzieś podchodzi.
<laughs> Chcę zobaczyć, co to tam było.
Już każdy po kolei kogoś powinien wpuścić.
Ty też włączyłeś ten?
No już włączę. Tego, to tego, to ja tu powinien się wjebać.
No. Nie, nie, nie wpuszczaj.
Puści mnie, czy mnie puści? Puści.
I co, to tyle?
No już się zwinęli, nie? Wszystko. Już się wszystko zwinęło, nie?
Dobry, po małych przygodach chciałam się z wami już pożegnać w tym vlogu. Mam nadzieję, że się podobała na wam nasza trasa. E, ciekawa. Myśleliśmy, że będziemy stać pięć godzin. Staliśmy trzy i pół, e, prawie cztery, więc wcale nie dużo krócej. E, no i teraz wyszłam z psem na spacer. Jesteśmy już u moich rodziców. No i przygody, czas start. Zaczynam kolejnego vloga i lecimy z tym.